Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. Trochę dawno nie było filmów, bo nie miałem o czym nagrywać. A dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zamontowałem telewizor w naszym biurze. Jak widzicie, to jest nasze biuro, które kiedyś pokazywałem. Tutaj nie było telewizora i postanowiłem założyć telewizor. I pokażę wam, jak przerobiłem monitor od komputera na telewizor. To jest monitor od komputera, to nie jest telewizor, to jest monitor. I podłączyłem do niego dekoder. Dekoder oczywiście z obsługą HEVC-a, DVB-T2, HEVC. Jest to dekoder firmy Viva H265. Dekoder DVB-T2 HEVC telewizji naziemnej. Bo tu nie ma satelity, to jest tylko naziemna. No i jest taki problem, że ten telewizor, ten monitor nie miał w ogóle wejścia HDMI ani SCART. Więc żeby podłączyć dekoder do tego monitora, zastosowałem taką przejściówkę. Przejściówkę, która z jednej strony ma wejście HDMI, które wpinamy do tunera, a z drugiej strony VGA. Czyli po prostu jest to przejściówka HDMI na VGA i pod HDMI jest wpięta ta przejściówka i następnie kablem VGA pod wejście w monitorze. I dodatkowo ten monitor nie ma głośników, więc aby mieć dźwięk, musiałem zastosować zewnętrzne głośniki. Są to głośniki firmy Tracer, zwykłe głośniki od komputera. Typowe głośniki komputerowe zasilane przez USB. Wpięte są one do wyjścia audio tej przejściówki. No i w taki sposób można oglądać telewizję na monitorze od komputera. Jeżeli chodzi jak to jest zamocowane, to tutaj nie było za bardzo gdzie postawić tego telewizora. Ale jak widzicie, tutaj mamy szafkę z drukarkami. Nad drukarkami było dużo miejsca, które można było wykorzystać. Więc przykręciłem takie wspólniki meblowe do drewna, do ściany. I tutaj taką półkę drewnianą. To jest od starego mebla półka, która ładnie wygląda. Jest to przykręcone na wkręty. Stoi to nad drukarkami. Pokażę wam teraz, jak jest antena. Kabel antenowy wychodzi z zewnątrz i idzie tutaj. I tutaj przy dekoderze Viva jest zasilacz od anteny. Antena jest na zewnątrz. Pokażę wam teraz antenę. Antena to jest antena Televes Datbos UHF. Jest to identyczna antena jak na dachu. Antena jest w wersji UHF, także tutaj nie ma MUXa 8. Miałem kiedyś antenę Combo Telewesza Datbos Mix, ale oddałem ją cioci. A to jest antena, która kiedyś była na dachu na Łódź. Mieliśmy dwie anteny, na Warszawę i na Łódź. Z dachu zdjąłem i przeniosłem ją tutaj.
Jest ona ustawiona na nadajnik w Warszawie, odległość około 60-70 km stąd, ustawiona w tym samym kierunku co na dachu. I muszę wam powiedzieć coś takiego, że za pierwszym razem trafiłem sygnał. Ustawiłem antenę na oko i już od razu było 100% sygnału. Nie musiałem ruszać ani prawo, ani lewo anteną. Po prostu patrzyłem na tamtą antenę. Antena jest zamontowana do takiego masztu. Jeżeli chodzi o ten maszt, to jest taka rura stalowa grubościenna i ona była głównie do przewodu, bo tutaj z domu do biura idzie skrętka internetowa do internetu. Tą skrętką jest doprowadzony światłowód z domu. Z modemu ze strychu idzie tutaj na szafirak. No i pomyślałem coś takiego, że nie ma potrzeby tutaj stawiać masztu drugiego, więc zamontowałem antenę na tej stycy to jest kabel. Antena jest w pośrodku masztu, dosyć wysoko. Podniosłem ją maksymalnie jak sięgnąłem. Antena złapana do masztu. Kabel wychodzi tam z wyjścia F w antenie idzie tutaj. Jest upięty do rurki, wchodzi tutaj przez ścianę. Tu wchodzą dwa kable, skrętka do internetu plus antena. Antena niestety jest biała, nie jest to kabel zewnętrzny, powinien być czarny kabel. Ale no miałem biały i postanowiłem, że wykorzystam. Jak się popsuje, to wtedy się wymieni. Tu wchodzi kabel. No i następnie ten kabel później idzie tutaj. Tam jest przywiercony w korytku. Idzie w korytku tutaj. Schodzi tutaj. Kabel jest zrobiony bez gniazda. Tu jest zapas, taka pętelka. I wchodzi do zasilacza. Zasilacz, który użyłem, jest to zasilacz od anteny Thermora SR Classic. Antena Televes Datbos jest aktywno-pasywna, może działać pasywnie lub aktywnie. Ja podłączyłem zasilacz. Antena posiada technologię T-Force, także automatycznie sobie dostosowuje. Zasilanie do monitora, do głośników, do anteny i do tunera jest z listwy przeciwprzepięciowej. Listwa spięta tutaj do gniazdka. Tu idzie przewód i to jest listwa na 5 wyjść. Dodatkowo ten tuner Viva posiada wejście Ethernet LAN, dlatego że na tym dekoderze można oglądać YouTube'a. Także tuner jest spięty tam do gniazda internetowego, żeby działał ten YouTube. Jeśli chodzi o monitor, to monitora nie trzeba wyłączać, bo po wyłączeniu tego tunera monitor przechodzi w stan uśpienia i po włączeniu tunera, monitor się włącza automatycznie. No i telewizja chodzi. Pokażę, jaki sygnał mamy info. Mamy TV Puls. No i mamy tutaj 100% siły jakości sygnału z nadajnika w Warszawie na antenie aktywnej na pojedynczym wzmocnieniu. U mnie w domu też jest około 100%. Możemy wejść jedynkę i dwójkę, to jest inny mux, jedynka i dwójka to jest mux trzeci. Tu też powinien być sygnał. Też mamy 100%. Audio, jak widzicie, leci z głośników komputerowy. No więc tak. To by było chyba na tyle, jak to wygląda. I w taki sposób, będąc tu w biurze, w wolnej chwili można włączyć telewizor i oglądać tutaj telewizję naziemną. Więc dobra, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.